Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tak ogólnie przyjrzymy się, do czego doprowadza republikanizm, a zwłaszcza w swojej skrajnej wersji yy, parlamentaryzm. I można tylko stwierdzić, nie będę już uciekał daleko, że w przypadku naszego kraju tuż przed wyborami, które się tam odbędą niedługo, bodajże piętnastego października, jeśli nic nie rąbnie z nieba, yy, mamy polityczną chlewnię. Tylko nawet nie wiem, czy stwierdzenie chlewnia jest odpowiednie, bo szanownych świnek ja obrażać nie chcę, bo przynajmniej z nich jest jedzenie i pożytek, a z tej chlewni politycznej są tylko <laughs> same szkody. To nawet trudno to nazwać chlewnią, to już zaczynam z wiekiem rozumieć. Chodzi mianowicie o to, że poziom y, wszystkiego z czasem się obniża. I jest jakaś taka tendencja, co zauważył, dlatego polecam dzieła Erika von Kühnelta-Ledina, na przykład Ślepy Tor, czyli ideologia lewicy, albo Demokracja opium dla ludu. Tak naprawdę tytuł niemiecki to jest Demokratie eine Analyse, ale u nas przetłumaczono Demokracja opium dla ludu. Książki pokazują dokładnie, z czym mamy do czynienia. W sposób bardzo fajny jest to opisane. Pan Kühnelt-Ledin był jeszcze wielkim erudytą i człowiekiem tak naprawdę wielkiego serca dla ludzi, za co go <laughs> podziwiam, ponieważ z jego konserwatywnymi, a jeśli chodzi o sprawy wolności osobistej, klasyczno-liberalnymi poglądami i tak naprawdę poglądami też na gospodarkę, która daje dużo wolności ludziom, którzy podejmują inicjatywę, tak bym to powiedział, naprawdę z tego, co widział pod koniec swojego życia, zmarły już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, pan Ledin był, nie miał wielu powodów do radości, niemniej jednak po jego pismach widać, przestrzega, radzi, uczy, ale zachowuje niesamowity pokój i radość ducha. Nie wiem, jak ci ludzie to robią. Dlatego przy okazji zbliżających się wyborów mogę jedynie Państwu polecić jako naukę i pocieszenie dzieła pana Erika von Kühnelta-Ledina, dzie- dziecka wielonarodowej monarchii Habsburgów, ale e, intelektualnie mogę powiedzieć, nie odziedziczył wad tego państwa, tylko samo szerokie spojrzenie, gdyż w swoich pismach, za co też go cenię, odżegnuje się od wszelakich form e, izmów, łącznie z rasizmami, socjalizmami i tak dalej, i świetnie dostarcza garści argumentów, by to chłostać. Dlatego polecam zajrzenie do lektur. Są też dostępne elektronicznie, tłumaczone były na wiele języków, a i sam pan Kühnelt-Ledin pisał i mówił w kilkunastu językach. Niesamowity mózg, tak naprawdę jeden z wielu gigantów konserwatyzmu dwudziestowiecznego, wart czytania, porównywalny według mnie, nie wiem, czy by się zgodził, czy by się ucieszył z tego porównania, ale z panem na przykład Scrutonem. Zachęcam do lektury, a polityczną w, polityczną w cudzysłowie chlewnię na razie zostawmy na boku i nie obrażajmy szanownych świń. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.